Witajcie! Dzisiaj pokażę wam, jak zrobić rosyjską ruletkę w Minecraft. Żeby zrobić tą ruletkę, będziemy potrzebować tak, trzynaście przekaźników, cztery komparatory, trzynaście lejków, pięć lepkich pistonów, żelazne drzwi, dozownik, beczka, po, około stack redstone'a, jedno wiadro lawy, wody, trzy wiadra lawy, budulca, z czego będziemy to budować, skrzynię endu, cztery skrzynie zwyczajne, cztery pochodnie i czterdzieści trzy szkła. Zaczynając, bierzemy lepkie tłoki, budulec, przekaźniki, redstone, komparator, lejki, beczka, jeszcze drzwi i robimy tak. Kopiemy bądź budujemy wyżej miejsce, gdzie będziemy, że ludzie będą spadać, gdy nie będzie już rzeczy w tym, w beczce. Wyrzucamy już lepkie, bo nie będą nam potrzebne. Kładziemy bloki. Tutaj kładziemy redstone. Tu, tu kładziemy przekaźnik, żeby przesyłał sygnał. I robimy tak. Tutaj kładziemy beczkę. Kładziemy lejek. Tutaj zamurowujemy. I teraz tak, kładziemy tutaj komparator. Kładziemy potem tu komparator. Tu kładziemy redstone, redstone. Robimy takie schodki. Tu robimy coś takiego. Tu kładziemy blok, tu przekaźnik, przekaźnik. Tutaj kładziemy przekaźnik, przy, tu komparator, przekaźnik, redstone. Tu jeszcze kładziemy przekaźnik. Dobra, teraz to mamy zrobione. Kładziemy tu jeszcze, robimy, kończymy te schodki. Kładziemy tutaj redstone. To już tak mamy zrobione. Kładziemy tutaj komparator, przekaźnik i tu robimy takie, takie schodki. Łączymy redstone'em. Kładziemy przekaźnik, redstone aż do tego miejsca. Teraz, jeżeli w, ty, w tej beczce będzie jakiś przedmiot, To się wysunie. Teraz musimy zrobić tutaj zamknięcie drzwi. Robimy tak. W tym oto miejscu kładziemy tak drzwi, żeby zamykały się do tej, zamykały się do tej kratki. Prowadzimy tutaj redstone. Tutaj kładziemy przekaźnik i tutaj redstone. Tym sposobem drzwi będą otwarte, jeżeli będą w beczce przedmiot. Jeżeli w beczce nie będzie przedmiotu, drzwi się zamykają. Dobra. Teraz tutaj kładziemy bloki. Bierzemy szkło ze skrzyni. Tutaj kładziemy szkło, żeby było widać, kto, kto wpada do tej lawy. Obmurowujemy wszystko. Dobra, teraz jeżeli w tej beczce, w tym lejku będzie jak ileś tam przedmiotów, tylko jeden się otworzy, tylko jeden będzie. Jeżeli w beczce wyjmiemy ten jeden przedmiot, drzwi się zamykają, ale to się nie zamyka. Teraz jak nie będzie w tym, jeżeli, jeżeli w beczce, w lejku nie będzie żadnego przedmiotu, to znaczy, że się od razu zapada, tylko jak się wyjmie ten przedmiot z beczki. Dobra. Tu postawię kilka bloków. Teraz zrobimy miejsce, gdzie będą ginąć. I kładziemy bloczki. Bierzemy lawę. Kładziemy tu, tu, tu i tu. Teraz jeżeli w beczce nie będzie nic, ani w lejku, to będzie się wpadać do lawy. Dobra. Teraz zrobimy mechanizm, dzięki, dzięki któremu będziemy do tego lejka dostarczać itemy. Murujemy tutaj jakby taką ściankę. Robimy taką, o, taki otwór. W tym miejscu kładziemy, kładziemy lejek. Tutaj położymy dispenser. Kładziemy dozownik. Tu, tu kładziemy lejek i lejek. Tu kładziemy szkło. Robimy taki plus na wysokość tych lejków, czyli do tej wysokości.
Dobra, teraz robimy taką, e, obram, taką ramkę. Bierzemy wodę z naszej skrzyni. Rozlewamy tutaj wodę i wszystko murujemy. Teraz robimy taki wyrzutnik te, tych itemów. Robimy tak. Tu kładziemy komparator. Tutaj kładziemy przekaźnik. Tu przekaźnik, tutaj blok, tu blok i tutaj redstone. Tutaj jeszcze możemy to zamurować. Teraz, jak będziemy chcieli grać o jakiś item, w moim przypadku to bloki diamentów, jeden gracz wrzuca cztery na przykład, to wyrzuca te wszystkie diamenty do góry, tymi lejkami lecą do tego lejka i teraz cała gra będzie się zaczynać. Teraz będą po prostu zabierać. Zawsze drzwi będą się zamykać, jak się wy-, wyjmie item. Nieważne, czy się będzie zapania, czy nie. Tutaj jeszcze teraz poka-, e, zrobimy jakieś pomieszczenie, gdzie będziecie itemy odkładać, bo na pewno będziecie chcieli, żeby ich nie stracić. Więc bierzemy pochodnie, ender chesta i skrzynię. Tu kładziemy skrzynki, ender chest, skrzynię. Murujemy ściany z tyłu. Robimy jeszcze sufit. I kładziemy pochodnie, żeby nie było ciemno. Dobra, cały mechanizm jest skończony. Ja wam dziękuję za oglądanie. Napiszcie w komentarzu, co byście chcieli zobaczyć w następnym odcinku.